Witamy się. Ja siemanko, z tej strony Jaderwo, ze mną jest...
Luxor Pro.
I właśnie, my tutaj mamy jeszcze diamenty, yy, których nie wykopałem specjalnie, widzowie.
Łaj,
Na odcineczek.
No właśnie, taki luźny odcineczek znowu.
No tak, będzie skopanka.
Jakby co, to...
Okej, dwa diamenty, dziewięć mam. Dziewięć diaksów. Dobra, widzowie, no to my kopiemy trochę deep slate'u. Mm. Chodź tu, Luxor. To weźmiesz trochę ode mnie rzeczy.
Dobra.
O, jeszcze dziesięć mogę zabrać, dobra. Eee, <laughs> jak widzisz.
Gdzie ty jesteś?
W kopalni. Eee, dobra. Butel...
A bo ty jesteś w kopalni, Derwo.
No tak. Chyba że od, y, to ty możesz przyjść, no nie? I weźmiesz rzeczy ze skrzyni.
Ja już jestem koło ciebie. <clears throat> Słuchajcie, widzowie, na moim kanale Lukasz Lukasz będzie, pojawi się odcinek, tak więc, no tak, bo ja przez przypadek napisałem to, więc nie pytajcie widzowie dlaczego, bo to tak napisałem.
Dobra, weź się suń. Lukasz, Lukasz? Dobra, okej. Nie pytajcie, widzowie, czemu jest taka zajebista książka tutaj. E, dobra, to...
Yy, tak więc tak.
Nie, siekierkę zostawię swoją.
No to yy, dzisiaj może, dzisiaj albo jutro wpadnie odcineczek.
Weź to na górę, weź... Albo to zostawię. Ej, weź to, Luxor, te rzeczy.
Te?
Mhm.
Aha, dobra. Te wszystkie.
Tak, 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 tak. Weź.
No ty masz czterdzieści dwa tego. Y,
A patrz, ile jest deep slate'u, ale tego nie bierz.
ja pierdzie.
A jeszcze możesz tą książkę wziąć.
O mój. No, ale dobra.
A ja się przebiegnę po całym korytarzu i zbiorę mnóstwo deep slate'a. Widzowie. Widzicie, jaka satysfakcja?
Mam diaksy.
No na pewno.
No chodź tu, Derwo.
To czekaj. O, też mam diaksy. Ominąłem je.
Widzowie, dajcie łapkę w górę i subskrypcję, bo to, jakie my mamy szczęście, to jest normalnie hardcore.
Ej, wiesz, że znalazłem jeszcze żelazo opró- obok diamentu?
Chodź, Dirwo, Dirwo, chodź do mnie.
Czekaj, sekunda. Dobra, już mogę iść. Ja, widzowie, nie wiedziałem, że tu są diamenty.
Tylko że to będzie moje diamenty.
Ja nie wiedziałem, widzowie, że ja ominąłem diamenty.
Co?
Na pewno cztery sztuki diaksów ominąłem, bo znalazłem właśnie diamenty.
No to... Ile? Ile?
Cztery na pewno cztery. No, pokaż.
Ja pierdzielę. Dobra, chodź tu. Nie wiem, czy to tutaj. A dobra, chodź tu. Y, tu.
O, tu są!
No tu, wykop je, a ja je zbiorę.
Dobra, jest coś jeszcze?
Jeden.
Jest. Czekaj, nie, jeszcze jest. O, tu.
I nie ma więcej, ale chodź do mojej rudy.
Dwa.
Chodź. Chodź.
Gdzie w tu? Aha, dobra, w tą stronę.
Bo ja ominąłem rudę, bo ja chciałem deep slate zebrać i zapomniałem o tej rudzie. Że ją specjalnie na filmik zostawiłem. Patrz.
No.
Patrz, jaką rudę zostawiłem.
Aha, dobra.
Dobra, bo jej nie obkopywałem całej jeszcze. O, tutaj na pewno nie będzie ósemki. Bo bedrock przeszkadza. Czekaj, ja ją odkopię. No, nie będzie.
Ty, a mogę sobie zabrać żelazko? O, są dwie tutaj. Znalazłem przy okazji ci dwie. Cztery masz.
Dobra, weź wyjdź, bo ja chcę e, wykopać sobie i ci powiem, ile będzie.
Chodź, patrz. On ma cztery, widzowie. Jaki farciarz.
Nie, jeszcze na dole.
No tak, cztery i cztery.
Widzisz? Tu cztery i tu cztery.
Jakby.
Dobra, wychodź.
Jaki farciarz.
Wychodź, wychodź, wychodź. A wiesz, że to jest kawałek od twojego tunelu? Patrz. Patrz, widzisz? Tu, tu jest twój tunel, gdzie skończyłeś, widzisz? Patrz. To jest tu ten cały twój tunel. Widzisz? I tu się poddałeś kopać.
No wiem.
A patrz, jak blisko miałeś tutaj diaksy.
No widzowie. Dobra, wykopuj i powiedz, ile ci zostało.
Dobra, czekaj, zrobię sobie tylko... Yy, okej. To wyrzucę. Uwaga. Mamy dziewięć na razie. I dobra. I zobaczmy, ile wleci. Let's go, widzowie. Ósemka była. osiemnaście. Let's go. Dwa razy tyle. No dobra, jak widzicie, widzowie, ten kill off nie zawodzi. On jest kozacki.
Dobra, tak więc y, y, chciałbym wam coś powiedzieć.
A chcesz to ten? Chcesz ten redstone jeszcze?
Nie, nie, nie. Y, widzowie, miałem wam coś powiedzieć. Słuchajcie, widzowie. Y, na,
No masz swój czas antenowy, no.
no, na serwer ma dołączyć pewna osoba.
Jak Zofix, ale nie podamy niku dokładnie.
No, Zofix, ale ona będzie się inaczej nazywała, tylko no po prostu inaczej się będzie nazywała.
Tak, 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 tak.
Tylko że ona dołączy w późnym tam czasie, na razie nie dołączy chyba, po prostu i typie, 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 typie,
Jezu, myślałem, że to są diamenty. Myślałem, że to są diamenty, a to złoto. Czekaj, ja bo będę kopał do przodu.
czekaj, bo mamy typ, o, pa jaki mam skin.
Dobra, dobra, nie, czekaj. Daj mi kopać. Bo dla widzów to jest satysfakcjonujące.
A S M R-a.
Okej, i patrzcie, widzowie, jaki ja tunel kopałem. Chodź sobie stań tu, Luxor.
Poczekaj chwilę, bo kopię diaksy.
Tak, widzowie, my przekopaliśmy parę tysięcy nawet kratek. Znaczy ja sam. O, diaksy! S? Że to takie łatwe, widzowie?
No eee, łańcuch dziadek.
Następna czwórka? Na pewno? Na pewno czwórka. Patrzcie, widzowie. Patrzcie, jak blisko Luxor jest w ogóle. A ja może do mnie wrócisz? I zobaczysz, ile diaksów zdobyłem.
Poczekaj, mam, mam pomysł.
A czemu się zabiłeś? Ja ci chciałem pokazać diamenty. Dobra. To wykopię sam.
Dobra, poczekaj chwilę. Ja mam pomysł, ale to jest bardzo dobry.
Dobra, akurat jest gravel, więc można kopać.
Mo, widzowie, módlcie się, żeby się było.
No, on sobie poszedł to nie wyenchantować, widzowie.
Kurwa, co to jest?
Dobra, uwaga, mówię ci, ile jest diamentów.
Co?
Ósemka. Ósemka na pewno.
Mam coś takiego?
Ósemkę mamy, widzowie. Czyli mamy teraz, yy, wyrzućmy te diamenty tam na razie i zobaczymy, ile będzie.
No cholera, jasna, no co to? Nie, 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 nie. Nie, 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 nie.
Dobra, z ośmiu mamy dziesięć, czyli mamy dwadzieścia osiem diamentów, widzowie. Pokczamp.
To dobra, wiem coś chyba.
I widzicie, widzowie, dlaczego się opłaca siedzieć w kopalni?
sześćdziesiąt osiem, osiemdziesiąt dziewięć,
Bo macie dwadzieścia osiem diamentów. Przynajmniej dla mnie opłacalne. Siedzieć tutaj i napierdzielać. W tej kopalni.
Dobra. Trzy, książka.
Ale jak sami widzowie widzicie, jakie duże tunele przekopałem sam.
Dobra, cztery papiery.
Tam Luxor kopał, jakby co. Ja te trzy kopałem.
Eee,
Ja te trzy kopałem. Ogromne, te trzy. Ja tu jest crafting. No i takie duże kopałem tunele. Jeszcze ten deep slate muszę zabrać. Mm. Okej, dopełnimy do pełnego staka, widzowie, i będziemy wracać.
ale co do pełnego staka?
No, deep slate'u. Jeszcze może diamenty znajdę.
No dobra. Znaczy ja idę po to, po... Kurde, zrobić farmę tego, krów. I...
A, i owiec zrób.
No i owiec i jeszcze tego. Muszę wziąć, jak to się nazywa? Muszę zrobić książkę, bo muszę iść po na pustynię po tego.
A mi, widzowie, poza kamerą usiadła taka książka. Mocna jest. No nie, widzowie?
Dobra. Ja ją sobie oczywiście na budki połączę.
Albo bo ja tu znalazłem drugie.
Już Luxerowi oczywiście pokazałem ją. Ja ją sobie na moje buty diamentowe połączę, które mam w ekwipunku. Właśnie pokazuję wam tutaj, mamy...
Let's go.
Okej.
Ja chyba mam czas.
Dobra, jeszcze trochę musimy wykopać. Jeszcze trochę. Mhm. Tam jest powolne opadanie, yy, ochronka dwójka, powolne opadanie trójkę, niezniszczalność trójkę tam jest na tym, tym, na tej książce. A ja samą wziąłem wtedy ochronę w enchancie. Ten enchant, że go zrobiłem, to mnie lubi chyba. Bo jak taką książkę sypię, widzowie. Nie no, za takie książeczki przydałoby się lajki i suby. Kurde, dawać mi. Mm.
Oddajcie mu nie, oddajcie mu subskrybera.
A su subskrybery to wiecie, widzowie. O, zombie się odpala. A to jest taki ładny tekstur pack, widzowie. Jakbyście pytali, czemu tak dziwnie wygląda wideo, to od jakiegoś niedawnego czasu mamy nowego tekstur packa. O kurde. Bo to jest Realistic Texture Pack Shader. I z tych shaderków braliśmy sobie takie shaderki ładne. Widzicie, widzowie? O, tą wodę mogę wywalić, bo ona mi się nie przyda. To wolę deep slate. I diamenty też wolę. I jakieś żelazo. O, tutaj będziemy szybko się przekopywać, widzowie. Właśnie nie wiem, czy tu naprawdę kopać. Tego nie zbieramy, Kiku. Tylko tam nie cheatuj, okej? Masz zakaz na
No ja nie cheatuję, ja tylko chciałem, bo idę na podróż i sobie zmieniłem dzień.
No dobra, ale masz zakaz na creative'a, od razu ci to mówię.
No jaka smak chyba. Tak więc widzowie, nie pytajcie, co ja robiłem na creative.
Brał pochodnie jak zwykle. Ale ja ze swoich robiłem pochodnie.
No, ho, już.
Dobra, czy widzowie są jakieś diamenty?
Dobra, fauna.
Nie ma diamentów.
Sugarcane.
Kurde, znowu już muszę wyrzucić jedną rzecz.
Mamy dziewięć.
Dobra, założę te buty.
Gdzie są kaktusy?
Chłopie, ty kaktusa szukasz na tą szachownicę.
Ja pierdzielę, cicho. Bo ja robię tego, ja robię Skyrima. Dobra, wiem, co się może udać.
Hmm.
No chyba, że nie.
Ja na pięćdziesiątej ósmej widzowie polecają kopać diaksy. Nie wiem, czy to prawda. O, lapis dla lażuli. Bueno, postaw się tu. O, dobra. Mm, dobra, wyrzucam papier i zabieram ten... O, zabieram.
Myślałem, że to są diamenty, a to tylko złoto.
O.